W naszych spotkaniach pozaszkolnych, pozaplanowych uczestniczą bardzo często osoby z różnych krajów hiszpańskojęzycznych. Ostatnio był chłopak, który jest z Argentyny. Poprzednim razem dwie dziewczyny były z Murcji i dwie osoby były z kraju Basków.
W takich momentach chyba jeszcze bardziej wybrzmiewa wasze hasło Unidos, czyli złączenie językiem.
Tak, dokładnie. Łączymy się w tą kulturę, łączymy się w ten język, zapominamy się, to jest super doświadczenie, to jest właśnie to, czego my chcemy, żeby nie czuć takich blokad językowych, bo jednak Polak z Polakiem bardzo często mają tendencję do oceniania swojego poziomu. Na przykład nie będę mówić po angielsku, bo mam zły akcent, nie będę mówić po hiszpańsku, bo mam koleżankę, która jest lepsza, niech ona mówi. A tutaj zapominamy o jakichkolwiek barierach.
Cześć, mam przyjemność powitać Was w kolejnym odcinku z cyklu Poza Planem. W tym programie możecie poznać aktywnych studentów realizujących swoje pasje poza planem zajęć. Nasze studio Uniwizji tym razem odwiedziła Martyna Smorąg z Panhispanistycznego Koła Naukowego Unidos. Cześć Martyna.
Cześć, Jagoda.
Od czego się zaczęło?
Zaczęło się tak naprawdę od mojego pomysłu, że moglibyśmy jednak się zjednoczyć, stąd też może powiem troszeczkę o nazwie naszego koła. Nazywamy się Unidos, dlatego że jesteśmy, Unidos oznacza po hiszpańsku zjednoczeni. Jesteśmy zjednoczeni z Hiszpanią, z Ameryką Łacińską, nie zamykamy się tylko i stricte i wyłącznie na Hiszpanię, tylko stwierdziliśmy, że damy też troszeczkę uwagi, głosu Ameryce Łacińskiej, bo również tego potrzebuje. Jest to jednak 21 krajów, łącznie z Hiszpanią, które mówią po hiszpańsku, także nie możemy zamykać się tylko na ten jeden. Chcemy też się skupić na tych innych.
Skoro zaczynamy od podstaw, no to musimy też powiedzieć o waszym pięknym logotypie, który masz też na koszulce.
Tak.
Dlaczego zdecydowaliście się umieścić tam lamę?
Zdecydowaliśmy się umieścić tam lamy ze względu na to, że jest to symbol zwierzęcy. Lama jest symbolem Ameryki Łacińskiej. Stąd są te lamy tak symbolicznie pokazujące właśnie taką tą naszą miłość do Ameryki Łacińskiej.
Jesteś założycielką tego koła. Wróćmy do momentu waszych początków. Jaki team, jak liczny team zaczął go zakładać i co wtedy chcieliście osiągnąć?
Team, który go zaczął zakładać, który zaczął zakładać to koło, to było około 10 osób. Pojawił się pomysł, niestety w mojej opinii troszeczkę późno, bo dopiero na drugim roku. Natomiast zaczęliśmy od początku tak naprawdę prężnie działać. Pojawił się pomysł, zaraz później pojawili się członkowie, zaczęliśmy trochę to rozgłaszać. Zdobyliśmy zgodę opiekunki, która Została naszą opiekunką dr Nina Pielacińska. I później zaczęliśmy rozmowy na temat, jak ma wyglądać nasze logo, zaczęliśmy projektować, zaczęliśmy się zastanawiać, jak będą wyglądały koszulki, zaczęliśmy się zastanawiać, co my w ogóle będziemy w tym kole robić i co chcemy tym kołem przedstawić. No i przede wszystkim chcemy zarażać taką pozytywną energią, takim pozytywnym patrzeniem na świat, przekazywaniem wiedzy w taki ciekawy sposób, stricte skierowany właśnie do studentów. No też czasami mówimy troszeczkę bardziej zaawansowanym, że tak powiem, językiem, ale skupiamy się właśnie na studentach, stąd też nasze są posty na Instagramie, na Facebooku również, ale na Instagramie są typowe właśnie posty instagramowe co niedzielę.
Informacyjne?
Informacyjne, co tydzień jest na przykład z innego regionu, o czym innym i tak dalej.
Mhm.
Także najnowszy post jest o Fridzie Kahlo. Kim jest i co przedstawia, także Meksyk. Ale 2 tygodnie temu mieliśmy bodajże smaki Argentyny. Smaki Argentyny, tak, mamy ich mnóstwo o yerba mate i różnych takich tematach podstawowych <laughs> Ameryki Łacińskiej, ale również Hiszpanii.
Mhm.
Nie zamykamy się na Hiszpanię.
Mam wrażenie, że często nie zdajemy sobie sprawy, tak samo jak powiedziałaś o tej yerbie, ile nas dotyczy z naszej codzienności.
Tak, dokładnie.
A jak przebiegają spotkania waszego koła?
Spotkania naszego koła przebiegają w różny sposób. Zależy, co jest aktualnie tematem ważnym do omówienia. Często są to spotkania online, bo jesteśmy z różnych roków, ciężko nam się najczęściej spotkać w jednym terminie, natomiast nie wykluczam takich spotkań, takie spotkania również się odbywają, ale na tych spotkaniach robimy, że tak powiem, raz a porządnie. Przedstawiamy plany, które będziemy realizować na przestrzeni 2 na przykład miesięcy i również ustalamy listę osób, które będą robiły posty, bo każda osoba w naszym kole zrobiła chociaż jeden post. Także wszyscy dokładamy naszą cegiełkę do tworzenia tego koła. Jest nas aktualnie około 25-30 osób i każda z tych osób prężnie działa na naszą korzyść.
Mhm.
Pozyskaliśmy niedawno też osoby z pierwszego roku, są z nami od niedawna, to będą ich pierwsze wydarzenia, te, które się będą działy, o których później opowiem.
W waszych spotkaniach uczestniczą tylko studenci?
Nie, w naszych spotkaniach nie uczestniczą tylko studenci, w naszych spotkaniach pozaszkolnych, pozaplanowych uczestniczą bardzo często osoby z różnych krajów hiszpańskojęzycznych. Ostatnio był Chłopak, który jest z Argentyny. Poprzednim razem dwie dziewczyny były z Murcji i dwie osoby były z kraju Basków, także bardzo ciekawie. Te dziewczyny były z Erasmusa i ich rodzice, bodajże tata i siostra byli właśnie z kraju Basków, także to było nasze jeszcze poprzednie spotkanie. Spotykamy się luźno, idziemy do kina sobie na film, do kina, do czeskiego filmu, <laughs> na film, żeby sobie pooglądać na spokojnie. Ustalamy, co chcemy obejrzeć, dajemy im znać na temat repertuaru i po prostu oglądamy. A później mała integracja i rozmowy na różne tematy. Często chodzimy nawet do Expo, żeby grać w planszówki i robić sobie integrację. Za każdym razem jest super.
W takich momentach chyba jeszcze bardziej wybrzmiewa wasze hasło UniDos, czyli złączenie językiem.
Tak, tak, dokładnie. W takich momentach, kiedy zapominamy się o polskim, że tak powiem, jak zapominamy mówić po polsku, tylko łączymy się w tą kulturę, łączymy się w ten język, zapominamy się, to jest super doświadczenie, to jest właśnie to, czego my chcemy, żeby nie czuć takich blokad językowych, bo jednak Polak z Polakiem bardzo często mają tendencję do oceniania swojego poziomu. Na przykład nie będę mówić po angielsku, bo mam zły akcent, nie będę mówić po hiszpańsku, bo mam koleżankę, która jest lepsza, niech ona mówi. A tutaj zapominamy o jakichkolwiek barierach, które gdzieś tam nas dotyczą, czy które wcześniej odczuwaliśmy. Zapominamy tego na rzecz tego, aby rozmawiać swobodnie z tymi Hiszpanami. Oni w nas, nie tylko Hiszpanami, Latynosami, oni nas wyzwalają taką właśnie pozytywną energię i sami też również taką mamy.
No właśnie, dzięki właśnie takim działaniom pewnie towarzyszy wam naprawdę fajna atmosfera na spotkaniach.
Tak, tak, <laughs> bardzo fajna, nie kłócimy się, czasami tylko dyskutujemy, bo ktoś zrobiłby dany projekt w inny sposób, ale jesteśmy otwarci na wszystkie propozycje, zawsze dochodzimy do konsensusu, zawsze się dogadujemy.
No i a propos tej pracy zespołowej, kiedy na waszym horyzoncie pojawił się grant?
Na naszym horyzoncie pojawił się grant, w zeszłym miesiącu pojawił się pomysł, aby spróbować. Nic nam nie szkodzi, złożymy wniosek. Wniosek tak naprawdę to jest kwestia jednego, dwóch dni, aby go napisać, aby go zrealizować. Także napisałam ten wniosek razem z moim wiceprzewodniczącym. Napisaliśmy ten wniosek, daliśmy go opiekunce, co ona na ten temat myśli, dopisała kilka rzeczy i mówimy, dobra, wysyłamy. Dostaliśmy bardzo szybko odpowiedź, że okej, fajnie, nanieście malutkie poprawki i wyślijcie jeszcze raz. Nanieśliśmy te poprawki, musieliśmy bardziej sprecyzować czas, kiedy chcielibyśmy dane wydarzenia robić. Wysłaliśmy go i dostaliśmy informację, że przeszedł pozytywną ocenę merytoryczną i przechodzi do oceny głównej. No i później na stronie bodajże Aktywna Młodzież, grant, Ministerstwo Nauki, dostaliśmy informację, przeczytaliśmy o sobie, że dostaliśmy dofinansowanie. Także bardzo łatwo było nam to zdobyć, ale też mieliśmy bardzo dobry pomysł. Naszym głównym tematem są kolory Latynoameryki.
Jest uświadamianie młodzieży, że hiszpański kojarzy nam się tylko i wyłącznie z Hiszpanią. Oczywiście, no Hiszpania, hiszpański. Natomiast nie biorą pod uwagę tego, że jest cała Ameryka Łacińska jeszcze do naszej dyspozycji, która właśnie mówi w tym języku. W różnych dialektach, w różnych odmianach, ale to wciąż jest hiszpański. Zamykamy się tak na ten jeden kraj, a do zaoferowania mamy o wiele więcej.
To w jaki sposób będziecie realizować założenia tego projektu?
Już realizujemy na przykład uświadamiając te posty. To jest na pewno takie zdobywanie troszeczkę jakby poszerzanie wiedzy naszych odbiorców. Oni są już świadomi mniej więcej, co my tam sobą prezentujemy. No i naszym założeniem są warsztaty. Pojedziemy do prywatnej szkoły w Barlinku i tam będziemy przedstawiali, robili warsztaty dla dzieci w różnym wieku, będą dwie grupy. Również jutro odbywają się warsztaty, na które serdecznie zapraszam, ale to już później w sumie się pojawi i tak ten wywiad, <laughs> ale i tak zapraszam, z Bad Bunny i z Peso Pluma. Później mamy 4, o to mogę powiedzieć, 4 czerwca będzie dla nas ważne wydarzenie Jornadas Ibéricas, na których będziemy przedstawiali prezentacje na różne tematy, na tematy gier, na tematy dialektów, na tematy, nie wiem, różnych wydarzeń hiszpańskich, latynoamerykańskich. I to będzie takie zwiększanie właśnie wiedzy. Chcemy przekazywać informacje, jakby szerzyć, popychać tą Amerykę Łacińską trochę do przodu, nie tylko właśnie, tak jak wspominałam, zamykać się w jednym boksie.
Naprawdę towarzyszy Wam multidyscyplinarne podejście. Powiedz jeszcze, jak doszło do tego, że od tego roku w naszej uczelni funkcjonuje Hiszpańskie Centrum Edukacji?
Doszło do tego, jak nasza opiekunka jakby w pomocy razem z biblioteką, z Uniwersytetem Szczecińskim był taki pomysł, aby właśnie poprosić, jakby zdobyć od ambasady Hiszpanii książki i bardzo szybko to prężnie zaczęło działać, tak naprawdę bodajże rok i te niecały nawet i już są te książki u nas w zbiorze. Jest to bardzo wiele książek, są to bardzo dobre książki, które z kolei nie muszą wypożyczać tylko studenci, ale również mieszkańcy Szczecina. Są to książki hiszpańskojęzyczne, pisane po hiszpańsku, hiszpańskich autorów. Także bardzo dziękujemy przede wszystkim ambasadzie Królestwa Hiszpanii, którzy do nas przyjechali osobiście, przedstawiciele, dla których mogliśmy poprowadzić konferencję, z którą zresztą Uniwizja nam towarzyszyła, więc możecie na spokojnie odnaleźć materiał z tego. Tak.
Wasza działalność zwiększa konkurencyjność też filologii hiszpańskiej na Uniwersytecie Szczecińskim. Przecież od niedawna tutaj też mamy studia drugiego stopnia, no ale sprawiacie, że ta kultura uniwersytecka jest jeszcze bardziej dostępna. I naprawdę bardzo wartościowe materiały dzięki temu przygotowujecie.
Tak, oczywiście. Chcemy się też wyróżniać Na tle innych filologii, to znaczy chcemy, żeby filologia hiszpańska nie była kojarzona tylko, że idę na uczelnię, nie wiem, nudzę się, posłucham, co mają mi do powiedzenia, idę do domu.
Idę po papier.
Ojej, tak, coś bym porobił, ale nie wiem, co mam porobić. To tutaj dajemy gamę rzeczy, możliwości do wyboru. Proszę, jest co robić, możecie z nami się spotykać, możecie wychodzić, możemy się właśnie jednoczyć, możemy wspólnie rozmawiać. Raczej osoby idące na filologię hiszpańską zazwyczaj mają dość podobne podejście do życia, to znaczy takie pozytywne nastawienie. To są osoby najczęściej uśmiechnięte, pozytywne, z dużą ilością energii, z dużym pokładami energii, które jakby nie do końca wcześniej były wykorzystywane, a teraz jest ku temu możliwość. Jesteśmy też osobami, które chcą jakby szerzyć te nasze dobro, nasze pomysły dalej. Chcemy iść z tym dalej, chcemy cały czas się rozwijać, więc tak, na pewno jest to jakaś konkurencja, na pewno też jest takie to podbicie Uniwersytetu Szczecińskiego w kwestii filologicznych, bo nieczęsto się mówi właśnie, wiadomo o wielu kołach, ale rzadko kiedy są wspominane właśnie te filologiczne, hiszpańskie czy jakieś inne. One aż tak się nie wyróżniają.
To aktywnie pracujecie na to, żeby zmienić to podejście.
Tak, aktywnie pracujemy na to, żeby zmienić to podejście, aktywnie pracujemy na to, żeby coraz więcej osób o nas wiedziało, coraz więcej osób się zarażało, coraz więcej osób przede wszystkim było świadomych tego, że tak jak mówiłam, nie tylko Hiszpania, ale również Ameryka Łacińska ma duży wkład w całą tą kulturę.
To na jakie sposoby będziecie wykorzystywać waszą kreatywność i te pokłady pozytywnej energii w kolejnym roku akademickim? Jakie są wasze plany?
Nasze plany na kolejny rok akademicki i również na ten, to znaczy do końca tego roku, przede wszystkim jest zrealizowanie naszego dofinansowania Aktywnej Młodzieży, na pewno dofinansowanie, zrealizowanie granta. To jest naszym głównym planem i w tym planie mamy 4 warsztaty, które mamy zrobić, także na pewno są to tego 4 czerwca Jornadas Ibéricas. Jeszcze w tym roku akademickim będziemy się wybierali do Barlinka, na te właśnie do tej szkoły, dla dzieciaczków, robić tam różne zabawy, gry, konkursy językowe i tak dalej. Natomiast od października zaczniemy też powoli z takimi warsztatami typowo dla studentów, żeby oni też wiedzieli, może jakby uczulać ich na to. Także znowu będą takie konferencje mini, warsztaty językowe, pokazujące właśnie cały czas to, nad czym działamy.
Naprawdę to brzmi jak napięty kalendarz i intensywne plany. Zbliżamy się do końca naszego spotkania i chciałabym skupić się tutaj już na twoich doświadczeniach. Martyna, powiedz proszę, co dał ci ten rok działania w kole?
Ten rok działania w kole na pewno dał mi <laughs> dużą odporność na stres, <laughs> dużą odporność na oceny innych osób, niekoniecznie zawsze przychylne, ze względu na to, że a co to zmienia, co wasze koło zmienia, w czym wasze koło się wyróżnia, dlaczego wy, a nie inni. Z wieloma takimi sytuacjami się spotkaliśmy, opiniami ludzi, ja osobiście się spotkałam, czemu to jest tak ważne, ale te wydarzenia i osiągnięcia nasze pokazują, dlaczego to jest tak ważne. Myślę, że skoro inni nas na tyle docenili, doceniła nas sama ambasada Hiszpanii, jakby całą tutaj naszą działalność filologiczną, hiszpańską, to są to jakby fakty, które mówią same za siebie. Ja również myślę, że przede wszystkim nauczyłam się takiej współpracy, większego otwierania się na możliwości, nie tylko taki tor, który jest dla nas wygodny, tylko spróbowanie, bo może się uda. Nam się udało, także wystarczyło spróbować, nic nas to nie kosztowało. Kosztowało nas to tak naprawdę kilka godzin napisania wniosku, wymyślenie planu, ale i tak jesteśmy kreatywną grupą, więc przyszło nam to po prostu bardzo łatwo i udało się nam. Także bardzo dużo nauczył mnie ten rok i dał mi taką pewność, utwierdzenie, że to, co robimy, jest słuszne, jest fajne, jest ciekawe nie tylko dla nas.
Życzę Tobie i Wam, całemu zespołowi, żeby takich rzeczy i celów udało Wam się osiągać jeszcze, jeszcze więcej. Pięknie dziękuję za to spotkanie. Naszym widzom przypomnę, że gościnią kolejnego odcinka z cyklu Poza Planem była Martyna Smorąg z Panhispanistycznego Studenckiego Koła Naukowego UniDos.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia w kolejnych odsłonach Poza Planem.